To tylko gadanie.
Co słychać?
Wszystko tutaj schodzi na psy. Gdziekolwiek się człowiek nie obejrzy, wszędzie przemoc i grabieże. Wyobraź sobie, że zamordowali nawet jednego paladyna.
Co słyszałaś?
Tylko to, co ludzie powtarzają sobie na ulicach. Podobno schwytali mordercę, ale nie wiem, czy to prawda.
Takich rzeczy nie można uniknąć w czasie wojny.
Tak, to wszystko wina tej okropnej wojny. Wszyscy cierpią i zastanawiają się, jak uda im się przetrwać. Czasami zadaję sobie pytanie, za jakie grzechy Innos zesłał na mnie tak straszliwą karę.
Wszystko będzie dobrze.
Próbujesz mnie pocieszyć. Dziękuję, to miłe.
I zwierzęta, wilki i owce, a na samym końcu powstali ludzie.
Nie wiadomo już komu można ufać.
Trudno być tego pewnym.
Stary, już myślałem, że naprawdę mnie powieszą.
No cóż, wszystko się w końcu wyjaśniło.
Wspaniale. Szkoda, że nie widziałeś twarzy tego żołnierza, który mnie wyprowadzał.
Od dawna.
Był taki przerażony, że prawie narobił w gacie. A to mi przypomina, że mam coś dla ciebie.
Co? O co ci chodzi?
Uciekał, jakby gonił go sam Beliar.
Prezent.
To było wiadomo od dawna. Czego nie dowie.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. O tym było wiadomo od dawna.
Hej! Co słychać?
O, tak się cieszę, że Lord Hagen wypuścił tego najemnika.
A jakie to ma znaczenie?
Zastanów się przez chwilę. Czy sądzisz, że najemnicy staliby spokojnie i przyglądali się, jak wieszają jednego z nich? Nie. Próbowaliby go uwolnić, a wtedy na pewno doszłoby do rozlewu krwi.
I rzekł wreszcie do swych braci: Nigdy więcej nie postanie wasza noga na mojej ziemi.